Wyjmij ręce.
Dlaczego?
Wyjmij ręce, bo cię zdzielę. Wyjmij tą rękę. Gdzie go włożyłeś?
Do
Wiesz, zobaczę rękę w pupie, to cię tak wychlastam po tych rękach, że zobaczysz. Daj tą rękę. Raz weźmiesz ją wsadzisz do dupy, to cię normalnie wychlastam. Zrozumiałeś? Zrozumiałeś to, Tymon? Żeby było jasne, co do ciebie mówię. Kupę rób. Mocno. Stękaj i kupa wyjdzie. Nie stękaj i tak kupa wyjdzie. Ja też nie tak od razu, jak się chce. Też muszę posiedzieć na kibelku.
Tego coś
Bo brudna mysz.
Macocia zapalniczkę z autem. I ją zapaliła, tą zapalniczkę z autem i paliła.
No ale to powiedz, żeby ciocia przy tobie
Ale chce palić, bo lubi palić, chce palić.
Nie. No dobrze, ale proszę, żeby nie...
A nie się pali.
No ale żeby nie paliła przy tobie, bo to śmierdzi, Tymka. Nie ci włosy śmierdzą bardzo. Odzież ci śmierdzi.
Ale mnie upali ciocia kawał nosa, mnie upali.
No, na pewno się
Też sobie upaliła kawał, jedzie do domu, a mi też upali cię.
No. Jeszcze raz tam wsadzisz ręce. Tymon, coś powiedziałam.
Na czoło.
Nie, tu nie. Jak przy kąpieli. Tymon, wytarłam ręce. Wytarłam ręce. Co powiedziałam? Kupę rób. Kupę.
Nie robię, nie, nie.
No to jak nie zrobisz, to nie zejdziesz z tego.
Ugryzę sobie paluszki.
Takie brudne, zaszczane.
Ugryzę.
Tymon, w tej chwili powiedziałam, wyciągnij ręce z buzi, nie wkładaj.
Jest paluszki, czy mi wygryzie się ja. Dlaczego?
Nie lubię.
A mnie też nie lubisz, mnie też nie. Nie lubisz.
Lubię.
Nie, nie jestem kochany i nie lubiony, nikt ich nie ma.
Ja cię kocham. Wszyscy.
Mało mnie kochają.
Dużo.
Mało.
Bawią się z tobą, chełpią cię. Chełpią cię jak nie wiem, ty smyku.
A ludzie na wzgórzu mnie kiełpią i mnie psują.
Psują? No, niszczą cię, tak, ja wiem.
Niszczą. Ludzie, odgryzam sobie opony.
O, no to dobrze. Już zrobiłeś kupę, Tymon?
Jeszcze nie. Nie chcę sobie robić. Bo nie chcę węża, bo nie chcę węża.
No to nie, no to ja jak nie zrobisz kupy, to ja ci węża nie dam.
Nie dać mi.
To